Dzień dobry, kochani widzowie, jesteśmy dzisiaj w innym miejscu niż zawsze. O, czy szyby Morgan? Dobrze zgadłam?
Tak, to jest Morgan.
O, Morgan, proszę bardzo. Dzisiaj odcinek u Izy. Iza ostatnio była u mnie, jeździła na Hakamadzie i ktoś zadał pytanie, kim dla ciebie <laughs> jestem, bo generalnie nie powiedziałam, nie?
Widziałam.
Ale Iza jest koleżanką, z którą, no tak, znaliśmy się wcześniej przez internet bardziej.
Przez internet głównie.
Czy tam jak do Klaudii przyjeżdżałaś, to tam też się widzieliśmy na raz na ranczu, nawet byłaś u nas, ale teraz jakoś tak się zgadaliśmy i widzicie, no i zaprosiła też mnie tutaj dzisiaj na teren. Ma tutaj ogólnie swoje dwa konie, bo wszystko to, co widzicie, to nie jest twoje niestety, to nie jest Izy, ale piękne taranciki tutaj są, zobaczcie, ja kiedyś tutaj byłam na rajdzie, nawet na dwóch, trzech, ale to powiem wam w trakcie terenu.
No nie, <laughs> niestety.
I ogólnie ma tutaj dwa koniki, które poszły tam. Luna i Samara.
No właśnie, Samary nie mogę namierzyć.
Samara ma nas gdzieś, jak zwykle.
A jest Samara.
Samara ma nas gdzieś. I powiem wam, że nie jest łatwo, pada deszcz. Mam nadzieję, że cokolwiek się nagra.
Też ze śniegiem.
Cokolwiek się nagra. O, proszę bardzo, tu jest Samara, konik polski i Luna to jaka rasa?
Hej! NN.
NN, nie wiadomo.
Takie miks wszystkiego ze wszystkim.
Wielka niewiadoma. Tu jest bingo, dobrze?
Tak, to jest bingo.
Bingo, ha. Także mamy bingo, tarancika, tutaj nie wiem.
To jest magma.
Magma, okej.
Magma jest bardzo podobna do Miki tej. Tutaj.
No, no. Ale teraz widać, że ona srokata jest, zobacz, faktycznie, no, zmokła.
<laughs> Zmokła.
I widać. I tutaj Mika, piękności, dzień dobry. Pięknie jesteście, tak, tak i Bianka. Ale ona ma fajne tutaj podpalenie takie jasne. Dobra, nie dotykam cię, bo nie wiem. Ale fajna jesteś. <laughs>
Mara!
To się nagrało!
<laughs> Nagrałaś?
A dobrze, że ja na Samarze nie jadę.
No, ona ma taki charakter.
<laughs> Samara, ja nie mogę, patrz. To trochę taka hakamada faktycznie, bo ona też nie da sobie wejść koniom w zad.
Tak. Ona w ogóle z moją Luną się nie lubi, także będzie ciekawie.
Ojejku, jakieś ziewanko. No, więc witamy sobie, a Luna tam poszła. Ostatnio z Luną też mieliśmy sesję i tutaj z paroma innymi końmi. To na Instagramie możecie zobaczyć. Też wpadajcie do Izy na Instagrama, jak chcecie też ogłowia, czy tam kantary zamówić u niej, bo widzicie, o, proszę bardzo, zobaczcie, tu jest jeden z jej kantarów i w sumie faktycznie też ogłowie te zielone, to też jest od Izy właśnie, bo też pytaliście.
Właśnie. Samara ładnie zapozuje.
Teraz nie zapomnę wstawić tutaj <laughs> Instagrama, no.
Będzie nazwa. O Jezu, zapomniałam, żeby się nie lubią. Zapomniałam, że one się nie lubią!
Ty i my mamy jechać!
A mówiłam dopiero co?
My mamy...
Mam jechać w teren na niej i na niej. Sobie będzie grubo. I to są właśnie...
To były.
Tak. No, wiesz co? <laughs> Dobrze, dobrze, będzie dobrze. Proszę Państwa, siedzimy już tutaj na Lunie. Razem ze mną oczywiście. I zaprowadzi na Samarze. Bardzo, bardzo wieje, pada deszcz. O. Luna, ponoć powiedziała, że Luna ostatni raz miała na grzbiecie jeźdźca w listopadzie, także będzie wesoło. A jest w podobnym wieku co Haki, 5 lat, nie?
Tak, tak.
No, więc też ma 5 lat i ona dopiero teraz jest zajeżdżana. Tak powiedzmy, że już umie tam jakieś tam rzeczy, więc ja po prostu mam szalone powołanie młodych koni zajeżdżania. Ale lubię, bo bardziej się dogaduję z takimi końmi właśnie niż bardziej bym z Samarą byłoby mi się ciężko dogadać, nie?
Tak.
Bo Samara już ma 15, tak? 15 lat. I no ciężko. Już tak.
One w ogóle mają urodziny tego samego dnia.
A to miały już, nie?
No, 1 marca.
1 marca, to proszę Państwa, składamy teraz życzenia urodzeniowe. Samara 15, tak, a Luna 5. Super. Ty. <laughs> No i wiesz co? Dobra, trudno, już nie wracamy.
Ale co? Siodło?
Nie, rękawiczek zapomniałam.
O kurde.
<laughs> Ale trudno, ja se poradzę. Dobrze, mam taką kurtkę ten.
No.
Albo se termo wyciągnę spod spodu. Bo na szybko ja tą kamerę wzięłam, ja, kochani widzowie, w ogóle mam kask pożyczony od Izy i teraz macie w ogóle też inny. Inaczej widzicie pewnie. I super koń, tak. Ale dawno nie byłam w terenie takim, kurde, w okolicach takiej bardziej moich, bo tutaj jesteśmy, no tak 20, nie 20, przesadziłam.
Nawet chyba mniej.
10 kilometrów? Tak, 10 kilometrów od mojego rancza, więc no to są te tereny, nie? Koniu. O, trochę zakusowała, ale fajnie, fajny masz ten kusik, taki turbo.
Zakusowała ci?
No, ale taki turbo ma wygodny, fajny. Super. Myślę, że było jej wygodniej, dlatego zakusowała, bo tam błoto było, wiesz?
Spróbować, czy na łydkę się zakusuje.
Hop. O, <laughs> no, na łydkę to nie, to było.
O.
To nie była łydka.
A co? Co zrobiło?
No, dosiadem takim, wiesz, ja ją i ona od razu poszła.
A. No ja się starałam ją bardziej na dosiad.
No, no. Ale ogólnie było fajnie na Hakamacie, nie?
Fajnie było.
No.
Bo mówię, ja przez tego turbokucyka to mam traumę na takich galopów na kołach.
<laughs> Ja widzę, jak ona idzie, ty. Przecież Luna jest wyższa od Samary i zobaczcie. Gdzie jest Samara, a gdzie jest Luna? No hit!
Naprawdę, to ja czekam na Wilbera, żeby też był takim turbokucem.
Jak Samara.
No.
Będą się ścigać potem na polach.
Tak, bo ja lubię takie turbokuce. <laughs> Turbokuce lubię, ale turbokonie wysokie nie lubię. <laughs> Bo to już wtedy strach. Jak na wyścigach się jedzie.
No, a ona ma taki sens.
No. Takie mam w ogóle, jadę w siodle westernowym od XXXX lat. Ostatni raz chyba na Ontku jeździłam w westernówce. Trochę mam za długie strzemiona, ale będzie dobrze, przeżyjemy. Jak nie, to sobie stępem będziemy jechać, ale już widzicie tą fajną górę. My będziemy jechać na jakiś szczyt inny, tak?
Tak, na taką górkę z widokiem na miasto, na wieś.
No dobra, okej.
Nie miasto.
No, a to w ogóle wiesz, że wieś najpiękniejsza w Polsce ponoć.
Ponoć.
Tak jest napisane.
Zobaczymy, czy widzowie potwierdzą.
No. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to Chełmsko-Śląskie. Zapraszam, tutaj możecie się umówić na rajd konny, właśnie na tych pięknych...
Tylko nie na tych dwóch.
Nie, na tych dwóch to są prywatnie konie, także spokojnie. Easy, ale możecie się umówić na te taranciki piękne. Może wsiądźcie sobie na Morgana. Na Morganie jeździłam, polecam. Ty, co się dzieje? Że ptaki tak ten śpiewają. Ale wyleciały z drzewa. Pięknie wjechaliśmy do lasku. I jedziemy teraz w którą stronę? Prosto.
Prosto. Cały czas drogą.
Na razie prosto. Nie mogę z Samary, bo Samara ciągle tak idzie. I turbokuc. Tararara.
No.
<laughs> 10 metrów dalej. Samara. My z Luną. Chociaż, o zobacz, Luna już się... O, super. No.
Ona chciałaby się chyba zrównać.
O, bo ten z góry jest. Tylko tu jest ryn na koniu. Tak, super koń. No, trzeba wszystko wybaczyć też Lunie, bo mówię, ona też młody koń, od listopada w ogóle nie chodziła z jeźdźcem, no to kurde, wiecie. A tu fajnie konie żyją sobie w wolnym wybiegu. Mają sobie nawet kawałek lasku.
No to tutaj nawet widać ogrodę.
No, nawet tutaj widać, to jest ten pastuch też?
Tak, no.
Ale jaja, patrzcie, widzicie to?
Aż do mają wszystko.
A ile macie hektarów, tak na oko?
To chyba tu gdzie stoją koło 80.
80?
80!
Aha! Ja 80, co?
Nie!
<laughs> Dobra. A tak na ogólnie wszystkie pastwiska?
To nie wiem.
Z 20 by było?
Może?
No, bo to jest ogromne.
Ale mają gdzie biegać.
Zobaczcie. Lunka, świetnie. Super koń. No, na razie na spokojnie stępem idziemy, bo mówię, widzowie tutaj muszą konie się ogarnąć. Szczególnie Luna, która, mówię. O, tak, ty chcesz? Proszę, Bacika. O. I tak właśnie kończy bat.
Zabrałaś.
<laughs> Jaki bat? Jaki bat?
Świetnie, super koń. <laughs> Tak, zobacz ty, no świetnie.
Faktycznie jak kamera jedzie.
Brawo. Super, zobacz. Można, koniu.
To wygodna?
Fajna, fajna, no. Mogę jechać w przyczepnym.
Co?
No. Fajnie się jedzie. Tak.
Ale to na głowę nic.
Tak. Ona by się nadała na westernowca. Taki koń rajdowy, westernowy, wiesz co chodzi, nie?
Na pewno rajdowy, ale z westernem poza siodłem nie mam nic wspólnego.
Tak. <laughs> No. No, bo wszystko to samo, wiesz. Działanie łydek jest całkowicie inaczej, tak samo do siadu. Westernowo bardziej biodrami skręcasz konia i nadajesz mu chód w ogóle biodrami, nie? No w klasycznej jeździe też, ale bardziej jakby też łydkami pracujesz, nie? A w westernie bardziej dosiadem, tak na maksa. I na przykład jak skręcasz, to wystawiasz nogę, nie?
Tak, no widziałam.
Wystawiasz nogę, o tak, że w prawo.
To.
O patrz! Ta się zatrzymała, ja nogę w prawo, ona się zatrzymała.
Tam człowieku pokazuje.
Co ty tam pokazujesz? Baba wsiadła na nią. Daję tu z grzbietu smaczki. No to idę.
Co to jest?
Tak. Dobra, takim poszła. Dobra, nie jest źle. Tylko nie wyprzedzaj Samarki. Tak. Dobrze. Już muszę trochę anglezować, bo już trochę przyspieszyła. Ale dobry koń, super. Tak. Trochę w szoku jest, bo ja widzę po jej. Ucho ma w moją stronę jedno.
No, teraz dwa.
Drugie gdzieś tam do wiatru ustawione. Tak.
A dwa kroki galopu powolnego?
Czekaj, bo nas zwalnia. Lepiej nie. <laughs> To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Hop. Tak. Ja tu widzę, że jest z góry. O nie. <laughs> Tak, iste. Dobrze. Ale ma taki turbo ten kusik.
Ma, nie? Jak futy.
Tak, tak.
Chcemy tam jechać, bo to jakby dojedziemy do tego samego miejsca, co... Tylko uważaj.
Przez te chaszcze? Nie!
No nie, takie...
A Iza tak! Jest fajna droga. Ona nie, idziemy przez chaszcze.
Patrz!
Ja pierdykam, nie.
Dojedziemy tam gdzie chcę.
Dobra. No to widzicie tutaj tereny u Izy. Zapraszam. Czekaj, czekaj, koniu.
A drzewo nie walnie?
Stępem, stępem. Bo Co w drzewo?
Takie przewalone?
No, nie wiem, jak chcesz przejechać.
Pod spodem. Dobra, żartowałam.
No właśnie.
No, to musisz ją zawrócić pierwszą.
Czekaj. Koniu, bo ona musi choinkę.
Bo to jednak nie ma przejazdu.
Dobra, no jednak Iza się zdecydowała, że jednak nie ma. <laughs> Koniu, jesteś fajna? Dziękuję, super!
Super, Luna.
Luna, proszę, weź sobie, no.
Gałązka na drogę.
Tak, ale idziemy.
Ja was muszę jakoś... Dobra.
Ale idziemy, ale idziemy, koniu.
Bo ja nie mogę za blisko podjechać.
Tak jest, no właśnie. <laughs> Na odwrót tak, ale już wiesz, że nie możesz.
Z Samarą w Lunę wjechać.
<laughs> Tak, bo to będzie rodeo. Dlatego czasami, wybaczcie, ale będziecie widzieć za mgłą na ekranie, bo deszcz pada, widzicie, prawie ciemno jest, za godzinę będzie już ciemno, a myśmy się w teren wybrały, a co tam? Jak to mówią, nie ma złej pogody, tylko są źli ubrani ludzie, nie?
Źle ubrani jest. Tak.
A tu co się stało? Jakieś jeziorko? Stawik? Co to jest? Koniu, idziemy do stawu?
Lepiej nie.
No lepiej nie, bo tam jakieś gałęzie. Co to było?
No tu jeszcze rok temu tutaj był las piękny, ale była wycinka.
No. Aha, fajnie. To widzicie.
Tak samo jak na górnych drogach były fajne ścieżki do galopu, teraz wysypali gruby kamień ostry.
No. No to świetnie. A tu widzę szlak konny.
Tak?
I kropka żółta i zielona. A ta żółta to po prostu, że szlak jest trudniejszy, nie? Czy jak?
Nie, to jest ten żółty to jest główny sudecki, a zielony to jest ten lokalny.
Tak?
No.
Ja nie mogę, ja tu patrzyłam, widzę. O, tu mam jakiś kościół.
Tak, to jest kościółek Świętej Anny w samym środku lasu.
A, no to tu nie byłam. To są właśnie ten pomarańczowy, zielony. A to nie wiedziałam, bo ja widzą kiedyś tłumaczyłam, nie, bo czerwony to już w ogóle jak kamienie są, wiesz, takie rzeczy.
A to nie, to pomarańczowy to jest ten główny szlak sudecki konny.
Więc ja cię sunę, dobra.
I on... Okej. Okay. O, patrz, sarny!
No, ale szkoda, że daleko, nie będzie widać. <laughs>
Ale tylko białe dupy teraz widać.
Tak. Aha. Ja nie wiem, czy no możesz spróbować, ja Lunę może jakoś wyteguję.
Ale nie, już się ogarnęło. Chyba, że...
Wyhamuję. Dawaj, spróbuj, no.
Próbować galopa?
No dawaj, dawaj. Ej, koniu! Woohoo! Dobrze! <laughs> Tak! Super koń!
Kurde, dobra, ja myślałam, że jej nie wyhamuję, ja jeszcze ją pojechać musiałam. O, w mordę.
A i tu jest widok, którego chyba dzisiaj nie ma.
Jaki widok. Prrt, ale i tak widać, nie? Wow, widzowie. Ty, ja jeszcze pchać ją musiałam, dobra.
No ona taka jest misiasta. Tylko...
Wiesz, ja muszę być taki pierwszy raz spokojny, <laughs> wiesz, o co chodzi.
No, dobrze, że Samara nie wystrzeliła jak najbardziej.
Tak, ale nie brykła, nic nie zrobiła.
Widziałam, fajnie, spokojnie szła.
Tak, super.
To tak, to na podpuśćcie widokiem.
No, więc jest taki widok, zobaczcie, konie się stresują, znaczy no, denerwują, bo wiatr wieje. Nie wiem, czy to widać na kamerze, tak strasznie wiatr wieje i Samara już taka, widzicie.
No jest zagotowana, gotowa do galopu.
Tak, tak. Z góry do gotowa.
O, kurwa.
O, ta też się zestresowała. A tam nie widać tego stoku, czy co tam jest? Taki łysy placek.
Pewnie jakaś wycinka.
A. Tak. Aha. Sprzeciw! Był sprzeciw! Tak, super koń! Tak, Luna, super! Tak! Dawaj, dawaj! Dobrze, dobrze.
Tylko ona tak powolutku.
Ale byłam przygotowana na ten bryk.
Byłaś?
Byłam. Super.
Tutaj jest łąka jakby, jest większa
Ale tak wiesz, strzeliła takiego, że z tylnych i do tyłu, nie? Dobrze. To jest takie, wiesz, poczucie wolności.
konia, no.
Tak. Dobrze. Wiesz, ważne, żeby zapamiętała te fajne momenty.
Tak, no. No dużo jej daje, że ktoś, mimo że ktoś inny siedzi, to ktoś, kto ma podobne podejście do koni, z cierpliwością, nie?
Tak, tak, bo szczerze ja mam bardzo dużą cierpliwość, bo i nikt inny zaraz by walnął ją z bata idź koniu i lara, nie?
Bo ja wiem... Właśnie.
A ja, wiesz, ja sposobem, ja szukam. Jak chcę do trawy, no to dobra, ale ma iść naprzód, wiesz co chodzi. Takie na ugodę idę z koniem trochę, ale też nie za dużo pozwalam, bo to nie na zasadzie, że wiesz, ona żre se trawę cały czas staje, bo to też tak nie.
Tak. Nie, nie można tak...
Trzeba trochę pogłówkować. Jakby ktoś miał pytania, nie, konie się nie zapoprężą <laughs> od jedzenia. Ani te, ani moje. Chociaż jak w waszych szkółkach tak mówią, to tak róbcie, bo wiecie, no, każdy ma swoje zasady, aczkolwiek jeśli chodzi o te zapoprężanie, to na tym nie polega, że konie się zapopręża, tylko bardziej jak mocno, bardzo mocno podepniecie popręg i koń gwałtownie do góry da głowę. Nie na dół, tylko do góry.
A jakie synchro!
Tak. No. Ale dobrze, te wodze się tak, wiesz, wyróżniają.
Tak.
No wszystkie choinki muszą być oskubane, a co? No. Widzowie, wymieniliśmy baterię, bo oczywiście padła. I nie wiem, czy jest dobrze ustawione GoPro, bo teraz je, kurde, przekręciłam. I może nie nagrywać tak, jak powinno. Mam nadzieję, że nie widać kasku. No dobra, będzie git. Ale co to teraz ten galop, czy jak?
No tutaj za zakrętem.
Za zakrętem.
Tamara już wie.
No właśnie widzę. Luna jeszcze nie wie, to dobrze. Tak. No. Hop. Tak, super Luna! Ja pierdzielę! Patrzcie na Lunę. Woohoo! Brawo Luna, puszcza w wodzę, puszcza w wodzę. Dobrze. Tak. Tak, Luna, super. Woohoo! Z siebie mi wypadło, dupa blada. Kolejne z siebie mi wypadło. Super koń, patrzcie. Trzymam się siodła, bo ona bryka w galopie. Więc wiecie, ubezpieczony, pozorny zawsze ubezpieczony, jak mówią. Ale puściłam wodzę. Super.
Ej, chyba nie bryknęła nawet.
No, nie, ani razu. Ja w ogóle luźne wodze miałam. Patrzcie. Proszę bardzo. I teraz dostaniesz.
Ona tak powoli.
Proszę bardzo. Tak, proszę bardzo. Zasłużony galop był. Konik polski. Hucuł, fiordy i wszystkie jakie kuce one potrafią. Naprawdę. Jak niech mi ktoś powie naprawdę, że te konie są leniwe, to ja ich chyba nie wiem co.
Tak. Schodzimy na Tamarę.
Tak. <laughs> O, dobrze, bo ona chciała się napić, tak? Patrz, i to jest właśnie zaleta konia wolnowybiegowego, że one nawet sobie właśnie mogą sobie pić tak, jak jest zimno. Się przebiegną tak ciurkiem i one wiedzą, że nie mogą tak naraz hop hop, bo kolki dostaną, tylko tak, wiecie, ciurkiem sobie piją zimną wodę. Tak! Samara robi chyba galopokłus, przepraszam bardzo. <laughs> Super! Wiesz co, nie, mi tam obojętnie, bo Luna mi kłusuje, to tylko o ciebie mi chodzi. <laughs> Że ty galopem, a ja na Lunie se kłusem jadę. Co tam? Ale tutaj widzicie, no piękne tereny są nasze, no. Ogólnie tutaj jest fajny cały szlak koński. Jak ten szlak się nazywa nasz konny?
Który?
No ten cały ogólnie.
Transsudecki.
Sudecki właśnie.
Transsudecki, no.
Sudecki szlak konny. Możecie sobie wpisać. To są okolice nasze.
I naprawdę jak wrócimy z końmi, to będziemy rajdy jeździć, nie? Pojedziemy, Iza do nas przyjedzie.
Pewnie.
Do rancza, pojedziemy na rajd. Na Trójgarb, jak się uda. I będzie fajnie, kurde, bo tęskni mi się za rajdami, tak masakra, nie? Jak zawsze na rajdy, żeśmy nawet na nogach chodzili. A tutaj, wiesz, nie ma z kim. Ja nie znam też dróg, ani stajni w pobliżu.
Tylko Podolin, nie?
Tylko Podolin, a to jest rzut beretem. To jaki to rajd, nie? Kurczę. A u mnie to wiecie, ja tyle tutaj znam stajni <laughs> wokół. Terenów znajomych mam.
Chociażby do nas na rajdy.
No, nawet kurczę. 1000 łap w górę pod tym filmem i jedziemy na rajd do Izy na moich koniach.
Ile łapek?
<laughs> 1000 łap w górę. Myślę, że dobiją, jak wiesz, za pół roku akurat, wiesz.
No.
<laughs> Za pół roku jak dobijecie, to będzie. To przyjedziemy na pewno. No jak biegną.
Jest zdziwione.
Dzień dobry. Cześć, Bingo, Morgan, zapamiętałam. Ciebie mylę, to nie wiem, Magik, Mika, Magma, potem nie wiem.
Mika. A nie, magma. Błyskawica i Mika.
Błyskawica, dobra. Kurde no, ale mi się nie kopcie. Dobra, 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 dobra. Dobra, już koniec. Nie, ja nie wiem, ja nie wiem. Lepiej od zadu nie podchodź, od zadu nie podchodź.
Popatrz.
Ty, Morgan, ty jesteś Morgan. O, właśnie na tym koniku jechałam 2 razy rajdy. A to było z 4 lata temu. Już nawet nie pamiętam. Nie, no pamiętam, takie rzeczy się pamięta. No, ale ogólnie fajne fotki mieliśmy tutaj ostatnio z Shelby. Bo Shelby idealnie pasuje właśnie do tarantów. Tutaj w ogóle wam się wyświetlą fotki, bo nie wiem, niektórzy nie mają Instagrama, to nie widzieli. Oj, bingo, lepiej. Jak jest prąd, to uważaj. Ty, ale dobry pomysł, że zrobiliście taką taśmę, nie?
Dla widoczności, nie? Bo te białe nam się zrywały co chwilę.
Tak, właśnie, no.
A tak wąchają w ogóle.
Okej. No właśnie, jakby w ogóle nie ten, nie znali jej.
Luna, co ci zrobili? Co to za koń?
Tak.
Jezu!
A tutaj mamy Magika. Magik ma ile?
Jest z maja, to ile ma? Ej, czy nie ma prądu?
Nie ma prądu. Bo go nie kopło, przed chwilą dotknął. Patrz, znowu dotknął.
Magii!
Nie! <laughs> Czyli, aha, no to już po ogrodzeniu.
Ej!
I to jest właśnie ciekawość źrebaka.
Tak. Wszystkie się poruszyły, tylko nie źreba.
Tak, wszystkie się boją, a Magik, wiecie, to jest życie źrebaka. On musi się dowiedzieć. On jeszcze nie wie. On jeszcze nie wie.
O!
Zamiana koni nastąpiła. <laughs> Nie, to tylko na kawałek tutaj do siodlarni idziemy. Tam konie rozsiodłamy i na pastwisko z powrotem. I powiem wam szczerze, no jak na Wilberze będzie tak fajnie, tak króciutko. W sensie króciutko, chodzi mi bardziej o to, że krótka szyja. Bo ja mogę uszu dotknąć, wow! Kurde, bo hakamadzie to się nie da. Jak wiecie, idzie taki... O, tu jest pastuch koniu, poczekaj, weź tu samka. Idziemy. Tak, super Samara. Patrz no ty. Fajna jesteś, fajna. Patrz ty. Ja mam jakąś dobrą energię teraz od niej.
No serio?
Super koń. No, więc już jesteśmy prawie przy siodlarni, dlatego z wami się pożegnamy. Bardzo fajny teren był i ogólnie już jest ciemno prawie i idealnie żeśmy zdążyły, nie? Tak na styk bym powiedziała, bo już nawet GoPro pewnie jest ciemno u was. I dziękuję za oglądanie. No i pamiętajcie, łapki w górę, to będziemy kombinować więcej takich filmików, żeby było ciekawiej, a nie nudno cały czas. Nie, Samara? Patrzcie na Samarze, że cały czas jadę ten. Tako. Ona już ma ogarnięte. A Iza się tam dziwi, co się stało Samarze.